Kołysze się światło w ciszy, drzemie noc, a sen przychodzi, cisza przytula marzeń błogi dotyk. Śpij dobrze, mój mały aniele. W myślach cię odwiedzę, powiem snem o miłości czystej. Zatulię w uścisku niebios tchnienie gwiazdy będą nasze serca dotykać. Cicha noc, szeptem zamilknij, marzeń spełnienie niech cię otuli. Kiedy świat stanie tylko sny wokół nas, śpij dobrze, ukochany aniele mój.